Dzień dobry widzowie, witam w kolejnym odcinku. Moi mieli taka sytuacja. Nie jest to, hmm, nie jest to wanienka do mycia dzidziusiów. To jest miska olejowa. Pękła mi miska w troku. No i co? No i trzeba wymienić. Szukałem wczoraj cały dzień, nigdzie nie ma. Znalazłem w Michigan parę używanych, ale Michigan to jest trzy godziny jazdy. Dzisiaj dałem posta na Facebooka. Jeden chłopak odpisał i tutaj niedaleko w Bridgeview miał. Także jedziemy wymienić miskę olejową. Co mi czato pobrałem. Przy okazji trzeba wymienić olej, bo na pewno tej miski z olejem nie, nie utrzymam w powietrzu. Także muszę podjechać do sklepu, kupić tak do niej. Muszę do niej kupić tak uszczelkę, bo nie ma. To przekręcimy ze starej i korek. I korek spustowy, bo ja nie lubię tego kranika. Ten kranik mi tyle wystaje, dwa cale niżej. Ja podejrzewam, że ja tym kranikiem gdzieś rąbnąłem o coś. Uderzyłem, nie wiem, nie przypominam sobie, żebym ja to zrobił, no ale samo od niczego nie pękło, tak? Także ten korek, no i olej i idziemy wymieniać, idziemy działać z tym. Olej kupiony, uszczelka kupiona. Od razu mi ją pan założył w sklepie, znaczy pan, ja ją założyłem. Filtry kupione, orzeszki na, prze na zagrychę, nie na zagrychę, za przeko na przekąskę. Jedziemy, jedziemy to wymieniać, bo zaczyna kropić i ma bardzo mocno lać. Także będę się starał, żeby to mnie ten deszcz nie chycił, ale mnie chyba chyci. No i tak, jest następny dzień. Wczoraj nie zrobiłem nic. Tak się rozlało, że nie dało rady wyjść z auta. Dzisiaj przyjechałem i... Znaczy, dzisiaj wybieram się tam i muszę wziąć tak. Klucz taki, co... No wiecie jaki, nie dynamokijów, co dynamometryczny, dynamometryk, bo znajomy mi mówił, poszukaj sobie na internecie, bo on wie, że tam musi być bardzo delikatnie zakręcona ta miska, bo ona jest tworzywa i żeby nie pękła. I wziąłem Loctite, to jest taką kropelkę się daje i one się mają nie odkręcić potem same od siebie. I szukam, kurde, Klucza do filtra olejowego. Mam tu chyba z dziesięć rodzajów, ale nie mam taki duży, jak tam trzeba. I będę musiał wziąć śrubokręt. Śrubokręt i wbić go do filtra, jak nie będę dał rady od, odkręcić. No i odkręcimy tak, no bo co zrobimy inaczej? Nie mam taki duży klucz. Także nic, jedziemy do troka. Musimy to szybko wy, wymienić, bo dzisiaj grają nasi w piłkę z Holandią. Dojechaliśmy do dziadka. Teraz tak, zapalę go, niech se pochodzi chwilę. Odepniemy się od przyczepy, wyjedziemy spod przyczepy. Tam mam takie wjazdy i będziemy tutaj działać. Mam bardzo dużo miejsca. Tak jest, zmieniłem parking. A dlaczego zmieniłem? Bo tu ma mój, a mojej kuzynki mąż jednego troka. Zadzwonił mi, że jest miejsce i cenowo, nie? Tam płaciłem trzysta dwadzieścia, a tu płacę dwieście, także... A wcale nie mam dalej, mam autem siedem minut dalej niż tamten parking, także... Także jest ok. Monitoring jest, tam są kamery, tam jest kamera, tam są kamery, także jakoś będzie. No, idę wezmę te najazdy i będzie... Aha, pierw sobie go zapalimy, bo niech sobie pochodzi. A najazdy się weźmie, zawsze sobie chowam tu z tyłu. O kurde. Już jedna rzecz wiem. Nigdzie wody nie ma i no tu gdzie moje najazdy. Naprawdę ja to mam pecha. No nigdzie. Lało wczoraj, temu nie robiłem. Będę musiał nowe miejsce znaleźć, po prostu tamte, na tamte kółka będę je dawał, no bo tu jest woda, widzę, jest najniżej. No, palimy dziada i wyjeżdżamy. Najechane mamy, zabezpieczone z tyłu, żeby w razie co nie zjechał. Niby hamulce są za, zaciągnięte, ale zawsze to jakieś ubezpieczenie, nie? Nic, bierzemy się pod... Legamy pod niego i już wam pokazuję, co się stało. Nie wiem, co... Czy ja najechałem na coś, kurde, czy... Ale nie przypominam se. Czy po prostu od starości jebło. No, ale tak czy inaczej trzeba wymienić, no bo jakby mi to gdzieś w trasie jebło, to... No to wiecie co, my są w dupie, no. Holowanie troka, wymiana, robocizna. A tak to może się W pięciu stówkach zmieścimy. No nie, cztery stówki miska, uszczelka i oleje. A sto sześćdziesiąt, sto dwadzieścia, dwieście osiemdziesiąt. To już jest sześćset osiemdziesiąt. No, trochę wyszło. Ale będzie ok. Wyciągam sprzęt, wyciągam klucze, patrz tu. To, to jest nakapane przez pięć minut. Co tutaj tyle, co podjechałem trokiem i wyciągnąłem to i wyciągam klucz. pięć minut, tyle nakapało. Kapie to non-stop. Już wchodzę na dół i pokazuję, o co chodzi. Powiem wam, że lubię tu. Cisza, spokój, nie ma nic. No ale nie chwalę dnia przed zachodem słońca, bo tu, tutaj, tam są same domy jednorodzinne i może się ktoś nam tu dojebać. Okej, jesteśmy pod trokiem. I patrzcie tu. Tu het spękany. Odtąd het w kółko tu. Zaraz to powycieram, żeby było lepiej widać, ale tu widać, nie? Het pękło. To jest włókno szklane i to się takie zrobiło, takie spękane. Jeszcze gdzieś widziałem jedną taką dużą pęknięcie. O tu. Tu. Z tego też się poci. I to nie, no nie poci, leje się z tego, bo idzie tu i tu. Um, ja podejrzewam, że no nie wiem co. Coś tu było uderzone, pękło i chyciło za to i wciągło to do środka. Tak to widzę. Nie widzę tego inaczej. W coś wjechałem, w co sobie nie przypominam, no ale trudno. No, bierzemy się za to wyciąganie, bo czas, czas ucieka, a nasi już pewnie trenują przed meczem. Tutaj też pęknięte. O, to z takimi gumami śruby, żeby nie przyciągnąć. Kurde mol. Mówił mi ten chłop, żeby ten, a co kupowałem uszczelkę, żebym sobie kupił nowe śruby. Uwidzimy, jak to będzie wyglądało. Może jeszcze trzeba będzie przejechać i kupić nowe. Na razie odkręcamy. No teraz tak, trzeba pomyśleć, czy nam nie trzeba będzie gdzieś przejeżdżać, bo jak już wylejemy olej, to nie pojedziemy nigdzie, dopóki nie wlejemy nowy. Spuścić olej, wyciągniemy miskę, wyciągniemy filtry. No i będziemy zakręcać i wlejemy olej. Także już, no co, no nie ma nic do myślenia. Trzeba to odkręcać. Jeszcze mam pomysł zmienić to na zwykłą tą, na zwykłą zakrętkę.
Zwykłą tą, bo to mi wystaje tyle i nie lubię tego za bardzo. Niby jest łatwiej, bo teraz ino tak. O, cyk. I wody olej spływa, ale co mi to odkręcić i, i ściągnąć sobie potem śrubę stąd. No widzimy, jak to będzie. Ach, weźmiemy sobie dźwignię i będziemy sobie trzymać tą miskę dźwignią, bo nie chcę, żeby to jebło i nachlapało się tu wszędzie. A wiem, że ciężko mi to będzie tam utrzymać, bo to do końca nie jest najlżejsze. Idziemy poszukać jakiego klocka, żeby podłożyć pod ten dźwig, no bo, no bo dźwig jest za krótki. O, takie coś by było. Ja to sobie podłożymy. Tu chłopy fajnie mają. Taki kantorek. Tam se siedzą, tam jest lodóweczka. Zimne, zimne napoje. Pamięta ktoś może mojego starego Sprintera? To tutaj jest, ja mu sprzedałem właśnie temu kuzynki mężowi. No i on sobie jeździ nim. Znaczy się jeździ, trzyma same rzeczy tam, nie? Do troka w nim. No i tyle, co, co przejedzie do tego, do domu i z powrotem. No i o to mi tu właśnie chodzi, że ta dźwignia nasza jest bardzo krótka. To jest taka podłożyć pod te, jak się oponę wymienia tylko, a takie coś wyższego, to trzeba dać to. O! Teraz sobie podłożymy i będzie, i będzie jak ta lala. Kurwa, mogłem dołożyć pół stówki i kupić sobie tego na powietrze. O! Ale, ale po co mi, nie? No to mam po co mi. No, mamy podparte i odkręcam resztę śrub już. Ile tam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem odkręciłem, czyli dwie mi jeszcze zostały. Tamte dwie. No i ściągamy to. Stara miska ściągnięta. Powiem szczerze, że bardzo łatwo poszło. Myślałem, że to będzie dużo gorzej. Całkiem fajnie. A teraz legniemy sobie pod troka. Popatrzymy, jak to tu wygląda. Tak to wszystko wygląda. Kurwa, osy. Strasznie dużo w tym roku os jest. Nie w tym roku, teraz na jesień. No. Tu trzeba fajnie poczyścić to. Poczyszczę, zaraz umyję i... No i będziemy zakładać nową, no bo co? Czas ucieka. No tak to wygląda.
Działam, bo tu coraz więcej kapie. Nie będą lubić. Sytuacja się taka stawiła, moi mili, że nie mogłem sobie tam dać rady z przekręceniem tych śrub tu z boku. Już pokazuję, o które chodzi. Te tu. Muszę je przekręcić stąd tu i nie dałem rady tam. Tym zwykłym kluczem po prostu musiałem tu przyjechać i będziemy używać no, no coś większego, żeby to odkręcić. Będziemy używać coś takiego. To jest tak zwany breaker bar. A jak tym nie pójdzie, no to trzeba będzie dać przedłużkę, jakąś rureczkę. Ale może tym pójdzie. No wyodkręcałem. Ale tak się działo, że urwało to znowu miskę. No, ktoś po prostu za dużo wlał tego czerwonego sosu. To ja, z tego co ja wiem, że jak na motorze zakręcałem, to ino się daje kapkę tu, kapkę i to jak się kręci, to to się rozsmarowywuje, a tu jest najebane tyle, że po prostu no nie chciało puścić. No i co? Już chciałem zaorderować nowe, żeby się nie pierdolić, ale na wszystko trzeba czekać cztery dni. I tego też nie mają, muszę to założyć przy następnej o, i zamówić nowe, samą, samą nakrętkę, a przy następnej wymianie oleju to wykręcę i zakręcę to. Jeszcze tyle będę musiał jeździć z tym. No. Skręcam, dałem to tam, żeby mi się kurwa po betonie nie lał olej. Dałem to tu i wyrzucamy do kosza i jedziemy. Jedziemy, bo nasi już pewnie się rozgrzewają, a ja dalej przy trokowi. No i oczywiście bez rureczki nie poszło, musiała być rureczka, temu popękało. Ok, gotowe. Poprzekręcane, przykręcone tu. Korka jeszcze nie zakręciłem. Zakręcę go tam, jak już wsadzę. Wziąłem sobie tą dźwignię, bo ona jest bardzo wysoka i szeroka i dużo mi pomoże. Kranik gotowy, dałem taką taśmę teflonową. Um, czy to się nazywa taśma teflonowa? Nie wiem, jak się to nazywa, ale takie coś dałem. I jedziemy. Pamiętam w Polsce, jak byłem mały, tata jak naprawiał boiler, to dawał takie zamiast takiej taśmy takie włosy. Nie pamiętam, włosy pakuły chyba to nazywał. Takie my dawali, ale to były który rok? osiemdziesiąty któryś. Może czwarty, piąty, szósty. A teraz już jest taka ładna taśma. Dobra, widzimy się przy troku. No i znowu kurwa problem, naprawdę. O Jezus.
No takich jaj to jeszcze nie było. Wiesz, o co chodzi? Chodzi o to, że tamta miska wygląda na to, że tu była grubsza. I teraz mam taką szparę tu. Dociągnąłem, na, na, dociągnąłem tą śrubę. Dociągnąłem tą śrubę i jest szpara. Jest szpara na palca. O, tyle jest szpara. Po prostu te, te okładziny, nie wiem, czy można nazwać okładziny, no ale nazwiemy to okładziny. Już pokazuję co. No gdzie zaś dałem tą śrubkę? Boże drogi. Chyba mnie nie wyrzucił. No przecież dopiero miałem w ręce. Jest. Chodzi o to, że to tutaj jest za długie. Ja to muszę obciąć. No teraz chuj wie, czy te śruby nie będą za długie i nie wejdą mi gdzieś tam w bloku. Te tu, o. To jest za długie. To mi trzyma, blokuje mnie to. Boję się, że śruby też będą za długie. Kurde mol! Czemu to tak się ro- rąbie mi wszystko ostatnio? No nic, jedziemy do domu po tą kątową szlifierkę, czy jak się to tam nazywa. Po prostu my to nazywamy grinerkę. Jedziemy po grinerkę, no i będziemy obcinać. Tutaj ile trzeba. Shit! No ale nic, dobra sprawa jest taka, że nasi remisują w piętnastej minucie zero zero. Nie jest źle. Żeby choć punkcika przywieźli z tą Holandią, to z Finlandią jakąś sobie, jakoś sobie dadzą radę. No jestem przy, przy tym, przy starej misce. O co to chodzi? Chodzi o to, że o, tu i pięknie chyta. Nie, to troszeczkę jest, o, tyle. A tak jakby w tej mojej misce, to tu było z tej strony, nie? I o tyle trzeba obciąć. Coś ich to podupcone jest. No ale co ja zrobię? Nic nie zrobię. Pierwo betnę te tulejki. Może śruba nie będzie, a jak ten, no to trzeba będzie śrubę obciąć. Tak się mi wydaje, że to właśnie jest tak jakby wyżej, nie? I o tyle trzeba obciąć. Kurwa, że to zawsze coś jest pod górkę. Nigdy nie ma dobrze. No, trudno. Idziemy działać. Nasi przegrywają jeden zero w pierwszej połowie. No i tak, trok już jest cofnięty, wymienione wszystko. A nie, nie dałem rady nagrywać, bo naprawdę już słońca nie ma, coraz ciemniej. A musiałem to dzisiaj skończyć, bo jutro jest piątek. Chciałem się naprawdę załadować jutro.
<clears throat> Żeby gdzieś w poniedziałek się rozładować lub jutro, albo w sobotę, uwidzimy. Ok, wyobcinałem te śrubki, jak widzieliście. No i miska jest. Na razie jest jeszcze ten dzyndzel, ale myślę, że go usunę. Odpaliłem. Chodził sobie może z pół godziny. Przeszłem całe, wyczyściłem miskę, także nigdzie nie ma, nigdzie nie ten, a nigdzie nie widać, żeby ciekło, także myślę, że zrobiłem to dobrze. Uszczeleczka fajnie siadła, wszystko fajnie siadło. Wziąłem tym dynamo kluczem, tym kluczem od co dokręca, nie? Na, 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 ciśni-, na, no na ciśnienie chyba. A pisało dwadzieścia dwa funty. No to dwadzieścia dwa funty to jest tak, no z całej siły ręką i, i bardzo mi to nie pasowało trochę, bo to takie trochę, no kurde trok, nie? Trzęsie się całe i przyznam się szczerze, że dołożyłem od siebie jeszcze tak jedną czwartą obkrążenia. A nie wiem, czy to dobrze zrobiłem, ale to dwadzieścia dwa funty nie ten, dwadzieścia dwa funty nie... Czułem się, że to jest za słabe. Po prostu. To jest ręcznie dokręcone. To jest dwadzieścia dwa. Także dodałem jedną czwartą obrotu od siebie kluczem i, i powinno być. No. Jutro, widzimy się jutro. Jutro jedziemy się gdzieś załadować. No bo... Aha. Nie pokazuję, bo jeszcze jest naklejka. Jutro jedziemy się jeszcze gdzieś załadować. No i tyle. Jutro, widzimy się jutro. No, a trochę w domu mi zeszło, nie, bo pojechałem po ten agregat i kątówkę, nie, tą piłę kątową. Ale jak byłem już w domu, no to przecież nie będę <clears throat> oglądał meczu na, <clears throat> na telefonie i no oglądałem sobie już na telewizorku. No i także wynik zadowalający jeden jeden z Holandią, ale gra naszych była bardzo niezadowalająca. Wręcz przeciwnie, jak popatrzycie na statystyki, to chyba było siedemdziesiąt sześć procent do dwudziestu czterech procent. A, <clears throat> no słabiutko, słabiutko. Bardzo słabo. No, dziękować Panu Bogu, że Matikę strzelił, jak strzelił. Dziwi mnie tylko to, że Probierz go nigdy nie brał. No, ale Probierz to był Probierz. Siedział sobie na Florydzie w Ameryce i z moimi znajomymi w golfa grał. A ci mi na zdjęcia wysyłali. To był właśnie nasz Probierz. No nic, widzimy się jutro.
No dzień dobry, jest już następny dzień, jestem w troku. Proszę bardzo, troczek chodzi, dopiero odpaliłem, a ciśnienie mam sześćdziesiąt. No na razie wszystko ok. Boję się troszkę tego, bo wyobcinałem te śruby i żeby czasem, no nie wiem, nie wiem czego się bać, takie dziwne uczucie, ale może się nie ma czego bać. No, szukam właśnie ładunku, no i pasuje podjechać, coś się załadować. Słoneczko wstało, budzi się, ale mam szyby. O, słoneczko już tu. No, przeteguję. Prze-, przeczyszczę te szyby i jedziemy się gdzieś załadować. Albo dzisiaj jeszcze rozładunek poszukamy, a jak nie, to coś na poniedziałek, żeby rozładowali. No i tak, wyjechałem, jedziemy się załadować. Znalazłem ładuneczek. Dzisiaj załadunek, a rozładunek będzie w poniedziałek. Także dość fajnie. Weekend, weekendzik będziemy w domu. A w poniedziałek rozładunek otwarty appointment, czyli możemy sobie w niedzielę, a w poniedziałek rano wyjechać i zajedziemy tam, na którą zajedziemy, to o tej nas, nas rozładują. No już jestem zarejestrowany. Tu mam cofnąć do daku numer dwa. Bardzo blisko było, może piętnaście minut, a drogi piętnaście minut z powrotem, no i weekendzik. Patrzcie, jakie piękne niebo. No, troczek stoi. Ten kurwa Ukrainiec mnie wkurwił, bo skręcałem tam, z tamtej drogi jechałem i tu chciałem skręcić w lewo, a tu gostek wyjechał. A ten kurwa trąbi jak podupcony na mnie. A jak wiedziesz, jak jest tylko cienko, nie? I trok tam stał, kurwa. Teraz byliśmy się razem ciekować, pytam się go, kurwa, gdzie ci się tak śpieszy? O, sorry, ja nie widział, ja nie widział, kurwa. Nie widział. Otwórz oczy, debilu. Jesteśmy już w daku, światełko czerwone, już wjeżdżają. Także takie coś to ja lubię. Sprawdzimy, co się tu dzieje na misce naszej. Czy nigdzie nie kapie? No kurde, nie wygląda, żeby kapało. To brudne tam, to po prostu no jest brudne od wczoraj, to, to nie jest nowe. Ten tył się bałem. Umyłem go fajnie. Znaczy umyłem, powycierałem no pod niego. On się tak świeci, wygląda, że kapie, nie? Ale to jest tak, taki materiał, że taki świecący. Z tej strony super, a z drugiej Z drugiej strony też ok wygląda, nie? No, może będzie, kurde, żeby to było już. Miałbym święty spokój. No, także jest ok. Wygląda, że jest ok. W poniedziałek przetestujemy, bo pojedziemy na rozładunek, to, to będziemy więcej wiedzieć. Podejrzewam, że dużo też tego kapania to było u góry, uszczelka już może była stara, temu to się mi tak pociło non-stop. Ale to tylko moje podejrzenia, może to nie, źle mówię, może z góry się gdzieś lało. No uwidzimy, czas pokaże. Jak na razie jest super. Mogło się też lać z góry, bo tu się leje, nie? Poci. No uwidzimy. Nie mamy co szukać problemów, których jeszcze nie ma. No i w tym momencie właśnie jestem załadowany. Papiery w ręce, plomba w ręce. Palimy troka i jedziemy. Jedziemy na parking. Jedziemy na parking, no i zaczynamy, zaczynamy weekendzik. No, wyjechaliśmy z daku, a zamykamy drzwi. Zobaczymy, co tutaj mamy. Co ciekawego. Takie jakieś kółeczka. Nie wiem, co to jest. Rolki. Rolki czegoś, ale nie wiem czego. Wygląda, jakby to był jakiś plastik albo coś, może folia do owijania czegoś. Na pewno coś do czegoś, ale nie wiem co i do czego. Troczek odstawiony i zaczynamy weekendzik. Kłódka dana, drzwi wyzamykane. Tu mamy taką wieżę, niby to pięć G. Niedługo będę świecił w nocy. No ale nic. Jest jak jest. No myślę, że już film a ma z piętnaście dwadzieścia minut, także moi mili, żegnam się z wami i widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć. Lubię ten parking. Tyle miejsca, cisza, spokój. Sprawdzimy jeszcze miskę, czy się tam nic nie kapie nam.